Dzień dobry, witamy w moich ubajkowanych, proszę państwa. Moja bajka to Królewna Śnieżka i pięciu krasnoludków.
Już widzę, co zaraz masz.
Proszę państwa, każdy dostaje po czapeczce krasnala.
Mogłeś wybrać jakąkolwiek bajkę, wybrałeś akurat tą.
Proszę bardzo. I właśnie dlatego, że Hania zrobiła piękne przejście do pierwszej rzeczy, którą będziemy robić, czyli dobierać sobie charaktery. I wiecie, kim będzie Hania?
O.
Będzie gburkiem.
Dobra, nie zasraj się.
Nieważne. Pierwszy krasnoludek to Mędrek, przemądrzały i tak dalej.
Chyba Jędrek. O, to ty, to zdecydowanie ty.
Drugi krasnoludek to Apsik, bardzo wesoły krasnal, który uwielbia taniec, śpiew i jego nos jest stale czerwony.
Ja! Dobra.
Nieśmiałek, Gabcio i Śpioszek.
Ja chcę być śpioszkiem.
Ty już jesteś Gabciem.
A co jeszcze mi zostało?
Nieśmiałek, bądź nieśmiały cały dzień taki, wiesz.
Dobra.
Wyjdźmy sobie na świeże powietrze, może tam bożkiem, ponieważ czeka was coś fajnego. Myślę, że wam się spodoba.
No na pewno będzie fajna, nie sądzę.
Nie podoba mi się taka Hania.
Przypomniałbyś mi moje?
Słuchajcie, pierwsze co robią krasnoludki z samego rana to idą do pracy.
No nie.
Dlatego... <laughs> Ja idę pierwszy, bo wiem gdzie idziemy. Chodźcie za mną. Śpiewamy naszą piosenkę, którą śpiewamy zawsze.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Hej ho, do pracy by się szło.
Hej ho, hej ho, co my robimy?
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Ja mam dwadzieścia cztery lata.
Ta ta ta.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Hej ho, do pracy by się szło. Ta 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 to.
Hej ho, hej ho, hej.
Hej ho, hej ho.
O Jezus!
Do pr- Ej, Gabciu!
Ała!
O, I'm step, step gnome. Do pracy by się szło. Patrzcie, co tutaj mamy! Słuchajcie, okazało się, że naszą pracą na dzisiaj jest zrobić piękny kwiatowy zagajnik.
Ale super!
Musimy się za to zabrać. No i oczywiście każdy z was dostaje parę rękawiczek. Naszym zadaniem jest po prostu stworzyć jak najładniejszą aranżację tutaj jakiegoś kącika. A, no i patrzcie, mamy jeszcze oczywiście karmnik, bo się zbliża zima.
Ja, ale płaskawy.
Proszę bardzo, żeby ptaszki mogły ćwierkać. Bo ja...
Ej, widzieliście, że tutaj rosną winogrona?
What the fuck?
Idziemy próbować?
Gdzie?
Nie, Hania, bo to może nie być winogrono, możesz na przykład umrzeć.
No chyba nie byłoby tutaj takich rzeczy.
Ej, może nawet cię zacznę lubić po dzisiejszym odcinku.
Ja nie. <laughs>
Damy, na pewno wsadzimy je jeszcze do, do tej, do, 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 dodamy, do, dodamy, do, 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 kur. Krasnoludki w Polsce, czyli jeden robi, a wszyscy patrzą. Hej ho, do pracy by się szło.
Hej ho, do pracy by się szło.
Dziura.
A tutaj nie było tego?
Ej, wiecie, gdzie ja bym to zrobiła? Przy tym wejściu to jest taka płaska trawka.
No fajnie, Julitka, byłaś z nami przez ostatnie pół godziny?
Ej, chyba zepsułam.
Poczekaj, żeż.
Ja co z tym zrobię?
No trzymaj, bo ci się wywróciło!
Mo- Mądrala!
Wykup dziurkę, podsyp ziemią, wsadź do ziemi.
Górę, głębszą dziurę, zrób głębszą dziurę.
What the fuck?
Jestem gapa!
Ko, Gabcio, a mogę je to zrobić za ciebie?
Co? Ranicie moje uczucia, każecie mi robić, a potem się ze mnie śmiejecie.
A ty zasadzisz coś?
Zasady, co to ci kopa?
Kwiatki pomiędzy wrzosy.
Najpierw dziurkę.
O Jezu! Jestem
What the...
Wyjdź stąd, wyjdź
gapa!
Ej, ale chodzi o to, że nie mamy więcej ziemi, Wika.
stąd, Wika. Idź stąd.
Ale ja cię
Jesteś gapa.
Czekaj, co robisz tą gamonią?
Jędrzyk się.
To znaczy, kurczę.
Dla mnie.
Ła.
Nie rób tak, kumpel.
Mogę wam pomóc?
A jeśli, a je, musisz obie krasnoludki były bardzo dobre w pracy, w sensie to było coś, w czym są najlepsze.
Nie.
Sugeruję, że nie jestem w tym dobra?
No.
Chodź na setkę. Nie rozumiem, czemu Mądrala zawsze się tak mądrzy, a Gniewek zawsze się na wszystkich gniewa, a psik mnie wkurza tym, że cały czas psika, a nie zdara to tak szczerze, a nie zdara to ja.
Powiedz, jeden z was tutaj.
Młodzi ludzie pragną pracy.
Z... Ja chciałem tylko, żeby popatrzeć, co, co Wiczka robi, bo to jest naprawdę dobre.
Wika,
Ale ja go nie niszczę.
Przecież waliłaś go przed chwilą kijem.
Z to zwykł. Lino.
O, Gabcio w wielu rzeczach jest nie, niezdarny, ale w sadzeniu kwiatów the best.
Nie Masz szczęście, że się wstydzę powiedzieć, co o tobie myślę.
Ej, pięknie to wygląda, Jezus!
Kierowniku!
Rób, nie gadaj.
Julitka,
chodź, trzeba cię zmniejszyć, żebyś mogła pozwiedzać
bo się kłócę z chłopem ten, bo mi ciągle zarzuca, że nic nie robię. I mówię, daj mi.
Za chwilę tak obsypię te rośliny, że wszystkie padną.
Będzie, mnie będzie...
Rób!
No chcę kunda, no!
Zmniejszamy cię, żebyś mogła zwiedzić nasz ogród. Ale ja tu stoję przecież.
Duraczek.
Jejku, jaki piękny ogród! Wow! Mam chyba alergię na te kwiaty! Ja byłam przed chwilą w ogrodzie, widzieliście?
Akurat tam cię nie widziałem. Ej, szczerze to to ładnie wygląda.
O, o Jezus!
Przepraszam, troszkę mi się wymskło.
Tak jest, możesz na przykład tam podejść i od tamtej strony układać kamienie. Leniuchy.
Gdzie są te kamienie do układania?
W dupie.
Co ja mam na głowie?
No co, ej, ja się wstydzę trochę głośno powiedzieć. Powiedz.
Tak, pójdziesz po, po podlewaczkę a psiku, proszę. A psiku, a psiku. Sprawdzisz a psiku, a psiku.
Dajcie się na coś.
Sprawdzisz, gdzie jest ta?
Ej, ej, ej.
Sprawdzisz, a psiku, gdzie jest podlewaczka?
Ej, ej,
A psiku, sprawdzisz, gdzie jest podlewaczka?
No i oni puszczają dwie takie osoby. O, o Jezu!
Pomocy!
O, o, uwolniona.
Dziękuję.
Wstydzę się, ale...
Powiedz, powiedz,
Ale naprawdę, gdybym się nie wstydził, to bym je ciężko wyzywał.
Strasznie nas oni dzisiaj wkurzają, bo cały czas od nas czegoś oczekują i nie ma nawet dobrej zabawy przez to.
Ja tu nawet nie wiem, co mam zrobić, włosy mi zasłaniają twarz.
Mamy już pokonywkę, a Mądrala cały czas się mądruje i na nas krzyczy. I okazuje się, że nieśmiałek wcale nie jest taki nieśmiały. Chodź.
Piękny skalniak, excuse me.
Słuchaj, jest tak, że jak odchodzę właśnie dwa metry, przymykam jedno oko i zamykam drugie, to naprawdę dobrze to wygląda.
No. Eee, wiecie, kim jestem?
Daj sobie
Powiedział, pokaż dupę, prawda?
Co to jest? To nie jest ta bajka!
Idź stąd! Musimy pokonać wroga, zanim wejdziemy.
Możemy wejść! Ciągle mi spada czapka, przepraszam, ale ja nawet tego nie wiem, kiedy to się dzieje.
To masz czapkę. Teraz
Czy ja spadła?
Dobra, bardzo ładne zadanie. Szkoda, że dwa krasnale sabotują mnie dzisiaj, nie wiem czy.
Nie ma tutaj takiego czegoś jak konewka.
Na pomoc!
Pomocy! Tacy to właśnie przyjaciele.
Wydaje mi się, że w tej wyprawie zaginą dwa skrzaty. Już nigdy nie zostaną odnalezione.
Krasnoludki!
Ojeju, szkoda, że jestem krasnoludkiem gu gu głuchotkiem.
Krasnoludki!
Ojeju, ale przykro mi, że nic nie słyszę.
Ku, nie, wygląda to ogólnie bardzo ładnie.
Krasnoludki!
Czego?
Na pomoc!
Nie!
Szybko chodźcie!
Nie, jesteśmy zajęci pracą!
Ciamajda! Porwało go jakieś pomieszczenie!
Oj, bardzo dobrze, lepiej dla nas.
Na pomoc!
Dacie sobie radę!
A jak nie, to trudno.
Oni powiedzieli. Dwie Ciamajdy.
Nie śpimy w jednym miejscu!
Nalejmy wodę, jak będziemy dochodzić
Już to się wyleje.
Mamy wodę! Udało się!
Nie, nie.
<laughs> Wylały.
Z tego
A myślicie chyba przynieść jeszcze jedno wiadro.
Kochami w tym pomieszczeniu.
Szybciej pójdzie, jak zaczniemy pluć na te kwiatki po prostu.
Ja mogę jeszcze kichać!
Zobaczcie jaką... A możecie jedną chociaż tu fajnie rzecz ten pomóc? Możemy prosić o to już tak szczerze, całkowicie.
Ej, te trzy krasnoludki nie mają chillu. Nie, setka, setka, setka. Kochani, słuchajcie.
U, woda przyszła.
Może weź sobie jakiego czapkę, żeby jest czystsza.
Ja nie potrzebuję czystszej czapeczki, bo ona pokazuje, jak naprawdę dużo roboty ja tutaj poświęciłam.
I się...
Słuchajcie, proszę bardzo, oficjalny reveal skalniaczka Genzie. Co myślimy?
Ja jestem z nas dumna, w szczególności z siebie.
Bardzo ładne. Jak piórko.
Mam ich też objąć?
Tak, tak, tak.
Bo się trochę brzydzę.
Ja chciałem powiedzieć, że faktycznie bardzo możliwe, że przez to, że bardzo mi zależało na zrobieniu ładnego skalniaczka, narzuciłem trochę za dużą presję i trochę za bardzo się niepotrzebnie denerwowałem na dziewczyny, które się obijały też, które...
Mają taki charakter.
Tak, dlatego zróbmy wszyscy grupowego przytulaska, bardzo bym prosił, chodźcie.
One śmierdzą.
Chodźcie. Ty też, wstydzioszku, nie wstydź się.
Już starczy tego.
No.
Kichnęłaś mi na ryj!
I słuchajcie, po bardzo ciężkim dniu pracy, jak wiecie, krasnoludki mieszkają w jakby jamie. Dlatego zapraszam was bardzo serdecznie na dół. Zrobimy budowanie biggest fort in the entire universe.
Fort! Yeah!
Zapraszamy.
Hej
Hej ho,
Hej ho, hej
ho, hej ho,
do domu by
ho,
do domu by się
się szło.
hej ho, hej ho,
szło.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
hej ho, hej. Do domu by się...
Ti, ti.
Hej ho. Hej ho.
Nie wstydź się, śpiewaj.
Nie da, nie. Widzowie, wpadajcie na nasze Instagramy, to pokażemy wam za miesiąc, czy te kwiatki wszystkie przeżyły.
Za miesiąc, jak już będzie zima.
Jak wszystkie i tak umrą.
Proszę państwa, mamy tutaj tak, dużo poduszek, bardzo, dużo też również kocy.
Hej, a mamy śpiącą królewnę?
Spokojnie, proszę nie wyprzedzać tematu.
Już mamy.
Oj!
Ej, patrz, co się odbiło.
Olbrzym idzie, przeszedł.
What the fuck?
Nie, nie.
Karolu!
Ale czy to jest karaluch, czy to nie jest karaluch? Ktoś, kto się zna.
Wzywaliście kogoś, kto się zna? To jest karaluch.
Tu została teraz stworzona jama krasnala. Czy nie uważacie, że siedmiu krasnoludków to było trochę pierwszy sezon Gen Z? Mieliśmy swoją norkę, chodziliśmy hej ho do pracy by się szło. Mieliśmy taką jedną królewnę, Karola.
Chciałabym już wejść do tego fortu.
Jeszcze trzeba światełka.
What the f...
Co się dzieje?
Wow!
<laughs> Dzień dobry! Zapraszamy do jamy krasnala, dawaj!
Dzięki, dzięki, mordzia.
Ja mi krasnala, najlepsze melanże!
Ej, w ogóle jakby włączyliśmy to i randomowo się odpaliła muzyka. Widzowie, zrozumcie, że się jaramy, tak?
I wszyscy!
Dać.
Idę robić wam kakałko.
Ja się trochę wstydzę tak z trzema dziewczynami spać w jednym tutaj fordzie.
To wypieprzaj stąd!
Dobra, to ja zdejmuję buciki.
Pół godziny później.
Proszę Państwa, mamy tutaj wszystkie rzeczy potrzebne do przyrządzenia pysznego kakao. Chciałem, żeby ten mój dzień, spędzamy dzień jak w bajce, żeby to była prawdziwa bajka. Czyli tak, nie wyjeżdżamy nigdzie poza dom, bo każdy lubi nagrywać tu w domu. Do tego jemy rzeczy, które jadło się za dzieciaka. Oczywiście mam też kupione rzeczy na wspólny obiad, który sobie oczywiście ugotujemy, który jest zdrowy i fajny. Ale mamy też coś innego, czyli deser. Będziemy robić piękną szarlotkę, jak to krasnoludki, ale to zaraz.
No, udało się, kochani. Po pół godzinie w końcu mam stopy gołe, idealne pod nosek Wiktorii.
Ja nie śmierdzę. Bywało gorzej z tobą.
Ej, nie, mi właśnie...
Są stopy okej.
<laughs> Dzięki.
Garnuszek. Nalewamy tutaj tak, mleko, bez laktozy oczywiście myślimy o naszych misiakach. Tu mamy takie troszkę zdrowsze i sobie wymieszamy te dwa kakao po to, żeby było jedno jednak troszkę słodkie, ale drugie, żeby też dało więcej smaku kakaowego. Wy widzowie możecie napisać mi w komentarzu, jakim wy byście byli krasnoludkiem. Wiecie, jeśli chodzi o cechę charakteru. Ja jestem mądrala i, i gburek momentami.
Nie.
Puściłeś? Jak ty to zrobiłeś?
No to jest na Bluetooth.
Ej, to normalnie i ma całkiem niezły dźwięk niż ten pendrive.
Ja, P D.
Bo to chodzi o to, że nasza muza ma taki dźwięk, kochana.
Ej, bo się coś pali.
Czemu ta dymiarka robi tak? Myślałam, że mi się czaban pali. Aż mnie adrenalina mi poskoczyła.
Czemu to się nie rozpuszcza? I czuję, że dużo grudek będzie. Czy to... O, wiem co! Ten taki cik, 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 taki, taka...
Łapka z dziurkami.
Czyli najlepszy rodzaj łapki.
Nie, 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 nie.
Nie no, stary, ale czemu nie? To już jakby ci mówię, że to jest jakby jedyne słuszne rozwiązanie. Czujesz ten zapach?
Tato, co robisz? Co tak wiercisz? A, kakao wiercę.
Kakao. <laughs> Mamy nie ma akurat, więc postanowiłem, że ci uwiercę odrobinkę kakao. Co, co ty na to? O, u.
Dobra, lej to kakao.
Mm, bo czekaj. Mm. Nie, nie, nie. Czas jeszcze dla mądruli. Mądrula gotuje, proszę państwa. Nie dziwię się, że tak dobrze mi wyszło, bo jednak jestem mądrulą, tak?
Sprawdzam, czy Julita obudzi się do dźwięków z Dress to Impress.
Ja już wychodziłam na ocenkę.
Mamy i co? Proszę państwa. Ale się cieszę, kurde, nie wiem, czemu się tak jaram tym. A jakieś takie sprinkles?
Może z kakao po prostu masz.
Mhm, mhm. Wychodzi na to, że w dzisiejszym odcinku nie jest tylko jeden mądrula. Ja walę. A ty Fifka nie chcesz?
Nie, dziękuję.
Przecież już nie ma i tak. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no dobra, chodź, idziemy.
Yeah.
Ej, szczerze, dobre co zrobiłeś.
Mhm. Ej, pyszne, Bartek.
Powiem tak, nie umiem być gburem, bo jest tak dobra.
Pyszne kakałko.
Ja, ja jestem troszkę wstydniś, ale nie powstydzę się tym razem powiedzieć, że to jest naprawdę pyszne.
Ale mówię wam, bo to jest dobra proporcja, że pół słodkiego i pół niesłodkiego.
I dużo miłości.
Kto to?
Olbrzym idzie.
Ja rozumiem.
A, ty niedobra!
Mądry jesteś, krasnolud!
Mendo!
Co to jest? Piosenka?
No.
Ej, podoba mi się u was, chciałabym tutaj zamieszkać i nie robić pracy, już mogę?
Ja też nie chcę pracy.
To jest twoja praca, Julita, w tym momencie.
No właśnie! O, wszystko ładnie
No.
Ej, szczerze, to jest jedno z moich marzeń po prostu mieć albo podcast, albo, albo audycję radiową. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Kraków. Dzisiaj pogoda jest...
Masz głos radiowy, masz.
Przestań tam, kurde, wcale nie ćwiczyłem całe dzieciństwo.
Ej, a ja mam głos radiowy? Dzień dobry, dzień dobry, dzisiaj radio. Zapraszamy.
Siemanko, widzowie!
Ej, a może by tak drzemka?
Wszystkie... Poczekaj, nagrywam! Skończyliśmy budować fort. Wypiliśmy kakałko. Na zdrowie. Wszystkie krasnalki poszły spać, dlatego drzemka. Ej, nie mogę zasnąć. Czy będzie wam przeszkadzało, jak sobie puszczę muzykę do spania?
Nie, nie, spoko.
Enter music mode.
Dzień dobry.
Drzemka zakończona. My wychodzimy z naszej norki, ponieważ nie możemy przespać całego dnia jako krasnoludki. Jak już sobie pójdziemy na górkę, to... Albo nie, inaczej. Hard cut. Kolejna konkurencja, proszę państwa. Jak wiadomo, królewna Śnieżka wdupca jabłka, a później idzie w śpiączkę. Dlatego my musimy w każdej sytuacji potrafić wyciągnąć jabłko i uratować naszą królewnę Śnieżkę. Każdy dostaje minutkę czasu. Osoba, która wyciągnie jak najwięcej jabłek w minutę, zostaje królewną Śnieżką i będzie mogła w kolejnym zadaniu mieć po prostu trochę fajniej niż reszta. Czas na pierwszą osobę, czyli Wika. Dawaj. No. <laughs> Nie pluj do wody, bo...
Cały jesteś. Wika, chociaż jedno honorowo.
A weź się tak zasaj. Ten, y, możesz używać... Y, rąk.
Rąk.
Wybaczcie, jeżeli kogoś zawiodłam.
Bartek gotowy? Start.
No mówię, że to nie jest łatwe. Robił na końcu.
No, jedno.
A, ucho mi się zatkało.
Nie musisz dawać buziaczków.
Pięć, cztery, dwa, jeden. Gratulacje, kolejna osoba.
Dobra, dobra, dobra.
Kto to był? Hania! Ale ze stresu?
Nie, to nie śmiałek.
Cztery. To jest jak kotek!
Ej! Bo to chodzi o spokój, słuchajcie.
Nie, Paweł. To musi z bliska. Co tu się dzieje?
Ja przepraszam was za taką konkurencję.
Ej, oj, tej końcóweczka jest.
No i bez końcówki mi dał.
No.
No i dobra, urwij wszystkie. Trzy,
O, już mi szyja boli.
Dwa.
dwa, dawaj.
Jeden. Dobra, już trudno, ale gratulacje.
Dobra.
Zobaczmy, jak idzie Julitce. Czas, start.
Red Delicious.
<laughs> Złapać.
dwadzieścia sekund ci zostało, Jul Julson, dawaj.
Ej, dam ci z, z większą końcówką.
Możesz włożyć całą buzię i docisnąć do dna.
Tak jak jej wło... Tak jak jej włosy trzymają.
Ej!
Gratulacje! Końcóweczka zadziałała.
<laughs> O!
Koniec!
Ale jedno.
Ale jedno, lepiej niż Wika.
Dobra, jesteś gotowy, wstydzioszku? Trzy, cztery, start.
Nie wiem.
What? Ale nie, nie!
Gengar, co ty robisz?
On chyba...
Dobra, idę po więcej jabłek.
Ja się boję. Okej, chyba już mamy królewnę Śnieżkę. O, chcę być królewną Śnieżką bardzo.
Uważaj, żebyś go...
Dawaj, kolejne!
W takim razie wychodzi na to, że nie kto inny jak Bartek Świeży jest naszą księżniczką w następnej konkurencji, a następną konkurencją jest dwuminutowa prezentacja, którą mamy przekonać księżniczkę, że to my jesteśmy tym najlepszym krasnoludkiem, którego powinna wybrać i którego powinna kochać. Osoba, która jest królewną, przebiera się w niebieską sukienkę. Nie wiem, widzowie, czy wiecie, ale jakby my już trzeci dzień pod rząd, przynajmniej Świeży, jest ubrany w sukienkę jakby codziennie.
Kochani, wiem, że dla każdej prawdziwej księżniczki liczą się czyny, a nie słowa, dlatego spróbuję ją przekonać układem do dżęziary.
Ja nie jestem dobra w takie różne prezentacje, jakieś tańce, przekonywanie. Nagram po prostu TikToka z naszymi wspólnymi zdjęciami, naszymi wspólnymi filmikami, żeby przypomnieć mu o tym, że ja naprawdę jestem cool.
Ja jestem apsikiem. Ja chcę się owinąć papierem toaletowym.
No i super.
Widzowie, czy wy byście mnie na, na waszym miejscu wybrali? No, gdzie mi tutaj? No na tak, normalnie. Teraz jest, teraz jest czas chorób. To się ten...
Czas honoru.
Cześć, księżniczko. Jestem bardzo mądrą, ale też szalenie przystojna pacynka.
Co tu się dzieje dzisiaj?
Daj drugą. Krabem będę.
Jestem prawym szczycem.
Jestem rabin.
Jestem prawym szczycem kra. O, jestem lewym szczycem kra.
I się będą kłócić.
Super.
Ja! Możesz sobie poczekać na dole czy coś?
No to.
Wyrolowali mnie.
Proszę Państwa, mamy przyjemność zaprosić Królewnę Śnieżkę. Proszę bardzo. Ale jaka wstydliwa królewna. Zapraszamy, no nie wstydź się. Usiądź sobie tutaj z nami. Jak się czujesz? Proszę cię, powiedz przed wybraniem swojego na najlepszego krasnoludka, z którym spędzisz resztę życia.
Jest to moja rodzina.
To nie rodzina, to są ziomale. Zapraszamy krasnoludka!
A, psik! Co się stało? Cześć. Chciałem, żebyś mnie wybrał, żebyś już nigdy nie zabrakł papieru. Wybierz mnie, a będziesz mógł do końca życia nieskończoną ilość papieru.
Czy masz funkcję też podcierania dupy?
Ale ty słuchaj, ale co ty mówisz, no? <laughs> Przesadziłeś.
Gratulacje!
Zapraszamy Smerfa Gapę Niezdarę.
Ja nie zapomniałam, po co ja tutaj jestem. Ale ze mnie gapa, bo nic nie przygotowałam.
Musisz mnie...
A już wiem, przypomniało
Mi się przypomniało mi się, mam dla ciebie prezent! To jest, żeby przypomnieć ci o tym, że to ja jestem najlepsza i mam fajnego psa.
Pick me. Choose me. Love me.
Co to jest to ostatnie?
Bardzo ładny filmik, podobał mi się.
Dzięki!
Dobrze, także to był czas na Gburka.
Był Smerfcia Majda, a teraz...
Zapraszamy.
Może i dużo narzekam. Jestem pracowita i oczekuję tego od innych. Ostatnio umyłam odkurzacz i zalałam silnik i oczekuję od wszystkich nie wiadomo czego, ale umiem jedną rzecz.
Ten jeden sen, jak masz gorączkę.
Czy to cię przekonało?
Koniec czasu, to był Smerf Gburek. No i co, teraz czas na mnie.
Przed państwem ostatni krasnoludek! Mądrunia, chodź!
Cześć, chciałem cię przekonać do tego, że... Kurczę. Jestem krab! Co masz do powiedzenia?
No ogólnie Bartek to jest mój kolega.
Nie wiem, to jest psychopata!
Zamknij się, Bartek jest super.
Ej! Dziękuję bardzo. Słuchajcie, to były nasze minutki.
Zacznijmy od tego krasnoludka tutaj. Bardzo mi się podobała funkcjonalność tego krasnoludka. Oferuje rzeczowe tutaj przedmioty, jak sraj taśma unlimited. Na dodatek dabuje. Kolejny krasnoludek przepięknie tańczy. Tutaj ten krasnoludek naprawdę też bardzo ładny TikTok.
Wbijajcie na mojego TikToka, żeby go zobaczyć.
Spodobałoby mi się to bardziej, gdyby zaproponowała mi tego TikToka na, mój, na mojego TikToka.
Yy, u, u świeżego.
Ostatni krasnoludek, bardzo fajny performance. Wygrywa przez to, że zaskoczyła mnie swoim performancem. Krasnoludek Mądraluś.
Dziękuję. Księżniczko, nie pożałujesz, że, że mnie wybrałaś.
Pocałuj mnie stópkę.
Yy... Tak. Super sposób, żeby zabrać atencję od całowania stóp.
Może to było potrzebne.
To było tak...
Może gdybyście wy, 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 to byście dostali nagrodę, ale jako, że ja wygrałem, no to ja nie dostanę nagrody. Nie wiem jak wam, ale mi strasznie burczy w brzuszku, więc krasnoludki bardzo często sobie wspólnie gotowały, więc po prostu gotujmy sobie coś wspólnie. Słuchajcie, miśki maśki, robimy curry.
My z Julitką robimy szarlotkę bez przepisu, bo po co komu przepis? Mamy tutaj cynamon, mamy cukier wanilinowy, nie mówi się waniliowy.
Czy jest jeszcze cukier waniliowy, ale to coś innego. A ja odcedzę ciecierzycę. Życie, ciecierzycie. Znaczy?
Hania, nie damy rady chyba.
Hani, dawaj! Ja miałam wizję, gdzieś przed chwilą widziałam nożyczki w tym domu.
What the fuck?
I to ile?
Ej.
Patrzcie, ile nożyczek! Ja zawsze szukam nożyczek i nie ma!
W ogóle bardzo się cieszę, że w bardzo sanitarnym miejscu to robicie, całe jedzenie.
O Jezu!
Ale to są najczystsze, jedne z najczystszych zwierząt. No to jest kłamstwo akurat. No, uwaga.
Ej, tęskniłam za tym twoim curry, tak zupełnie jeszcze nigdy nie jadłaś. No. Jeszcze nigdy nie miałeś przyjemności.
Ja mam takie swoje dwie popisóweczki.
To i cynamonki.
I carbonara.
Carbonara.
Jezu, dużo ludzi.
A, ja pamiętam, jak Bartek w pierwszym domu Genzie zawsze to robił i zostawało trochę na patelni, mówił, no zjem sobie później na kolację, a ja za każdym razem jak przychodziłam koło tego, to brałam łyżkę tego, żeby cię sobie przetestować.
Żeby przetestować, czy za każdym razem smakuje tak samo.
I pewnego razu nie zostało nic i on się wkurzył na nas wtedy.
Tak, tak, tak.
I nie wiem, czemu powiedziałam, że to bamia.
To wygląda jak curry, <laughs> bardziej niż curry.
Ja się zaraz wleję. Patrzcie teraz to, dodajemy, proszę państwa, coś, co powoduje, że curry smakuje jak curry, czyli cała przyprawa curry. To i tak, to i tak będzie mało.
Dobra, można wstawiać.
Popatrzcie, jaki piękny posiłek przygotowaliśmy. Nasz!
A? I co, krasnal nie umie? Oczywiście, że umie.
Ojeju, jak to dobrze wygląda, honey.
Siadajmy do stołu. Proszę państwa, mamy gotowe jedzonko. Ja przepraszam, nie posoliłem niestety ryżu.
To
Mmm. Pyszne!
To jest typowe jedzenie krasnoludków.
Tak, curry. <laughs> Krasnoludki wywodzą się z Indii. Tak naprawdę w tym dzisiejszym dniu chodziło mi o to, żeby po prostu go bardzo miło spędzić z rzęziakami. Ta bajka była tylko przykrywką. Wiem, że w ostatnim czasie jesteśmy bardzo mocno przepracowani, więc myślę, że też każdy na pewno doceni to, że sobie spędziliśmy ten czas w domku, na spokojnie, bez presji, bez jeżdżenia jakiegoś. Także my sobie jemy, jeszcze nas czeka szarlotka, a po szarlotce o, ocena.
Uwaga, uwaga! Look at this!
Mega słodko wygląda, tak szczerze.
Wow, i widać serduszka!
No.
Chodźcie spróbować szarlotkę z krzaty!
O kurde, jakie to jest dobre!
Co ty gadasz, serio?
Kruszonka, kruszonka robi robotę.
O Jezu, ale to jest pizza super, z sosem czosnkowym.
Ej, odkryłam powołanie.
O, bardzo dobre zrobiłam. Stawiam.
Jeśli to będzie dobre, a już widzę po waszych reakcjach, że będzie, to znaczy, że robiliśmy dobrą robotę, bo i podołało curry, które było super, i deser.
Mhm.
Mmm.
Tylko ciężko się kroi.
Yeah. Mmm.
Dowalone.
Mmm. What the fuck?
Czas na ocenki, proszę Państwa. Bardzo mi się podobało dzisiaj, dużo fajnych aktywności. Jednak y, dużo też aktywności wymagało od nas pracy dużej. Na przykład sami musieliśmy ugotować wspólnie. Było to przyjemne, ale jednak y, mógł to Bartek nam ugotować coś krasnoludzkiego. Było fajnie, ale były mankamenty, dlatego moja ocenka to siedem i pół.
Kochani, ubajkowani Bartka Kubickiego, czyli Śpiąca Królewna i Siedmiu Krasnoludków. Bardzo fajny dzionek, spędzony cały w domu, ale tak przemyślany, fajne aktywności, fajnie, że też y, pośmialiśmy dużo. Byłam apsikiem, czyli idealnie w ogóle, bo jestem chora, więc tutaj y, katar, nie musiałam nic udawać. Damy ocenkę siedem i pół.
Nie sądziłam, że będzie tak fajnie. Myślałam, że będzie trochę cringe'owo, że nie będę tego czuła, no bo jednak to jest taka bajka już typowo dla dzieci. Wiecie, Scooby-Doo, no to tam robiliśmy różne takie rzeczy, które też robią dorośli. Krasnoludki to mi się kojarzyły z czymś, że to będzie mega dziecięce i że nie do końca mi się spodobało. Bardzo mi się podobało. Najbardziej mi się podobała drzemka, tego jeszcze nie było na kanale Genzie w trakcie dnia. Z tym, że brakowało mi trochę takich atrakcji, które byłyby zorganizowane stricte przez Bartka, bo wszystko angażowało nas. No i właśnie za to bym odjęła jedynie punkt, więc ja myślę, że tutaj Bartuś ode mnie dostanie sześć przecinek siedemdziesiąt pięć.
Super było to, że cały odcinek robiliśmy zespołowo wszyscy razem. I w sumie spędziliśmy ten dzień tak na chillu, ale pod pretekstem właśnie bajki. Było to bardzo Miłe, ale czy zaskakujące? No właśnie, to dlatego ode mnie ocenka siedem, bo było to jak najbardziej poprawne, siedem jak siedmiu krasnoludków, fajnie, podobało mi się.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.